Dzień dobry, proszę Państwa, tutaj kanał Pac Pac Gaming. Dzisiaj sobie będziemy rozgrywać rzuty karne. To taki luźny trening. Ale dlaczego się bramkarz nie rzucił, skoro sterowałem nim w lewo? Oj, naucz się strzelać, piłkarzu z trójeczką. Alvarez, no ten to na pewno strzeli, a ja się nie rzuciłem. Skupienie, skupienie, proszę Państwa, skupienie. Tak, to jest gol. Bramkarz znowu stał. W którą stronę mam się ruszyć? Prawo, lewo, prawo, lewo. Dobra strona, ale za nisko. Strzelamy teraz jakimś piłkarzem z randomem, z numerem dziewiątym, ale to jest moja drużyna. To jest... Oj, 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 co to było za obrona? No. I po co się ruszałeś? Dobra. Teraz cię zaskoczę. Możesz sobie tańce odgrywać, ale to będzie gol chyba nie. Ruszać się z tej bramki? No, musiałem. Tak, tak, wiadomo, es em esy zawsze przychodzą wtedy, kiedy nagrywamy, proszę Państwa. Cóż to był za strzał? Jak on to mógł obronić? Jak on to obronił? Ale też obroniłem. Świetna obrona. Tak, sprawdź poprzeczkę, żeby ci bramka nie spadła na głowę. Strzelimy mu teraz tak, zobaczcie. O kurde, nie, nie zaskoczyłem go. Czemu tak słabo się rzuciłeś? Dobra. Będzie teraz siata. W którą stronę? Ci piłkarze nie potrafią kompletnie strzelać, ale teraz strzelił gola. Znowu Alvarez strzela, przecież on strzela najlepiej. Piękna obrona, cudowna obrona. Spróbujmy raz jeszcze. Środek bramki znowu będzie. Kurde, poprzeczka. Też przestrzelił. Johnson, Johnson, dawaj, dawaj, z osiemnastką. Nie przestrzel bramki. Ależ czyta ten bramkarz, zbyt dobry jest. Dudek Dance, zobaczcie. Ta gra jest fenomenalna, naprawdę. No podkręciłem ją, a on dalej to obronił, no bez przesady. Wszystko broni. Jak ja mam mu gola strzelić? Nawet mi ten Dudek Dance nie pomaga, chociaż teraz pomógł. Może coś w tym jest. I góra. Piękny strzał. Oj, chyba muszę więcej potrenować w karierze. Leje mnie jak młodego. No i słupek.
Każdy głupek wali w słupek. Tak się mówiło kiedyś. <laughs> Piękny gol. Dobra, ostatnia seria, próbujemy. Nie zdążyłem złapać rękawic. Jak strzelę, to kończę. I koniec.